Założyliśmy sobie 1,5 tysiąca, zebraliśmy 3200, co uważam, że jest jak na właściwie tydzień, bo ten drugi tydzień teraz był właściwie wolny do wczoraj, w związku z tym uważam, że jest to wynik bardzo przyzwoity i chciałbym wszystkim osobom, które w tym uczestniczyły, w tym momencie podziękować, ale też chciałbym szczególnie podziękować tym, którzy przyszli tutaj do nas do biura. To po raz pierwszy taka rzecz, jak uczestniczymy w kampaniach, ja przynajmniej od 99 roku wyborczych, że nie musieliśmy my wychodzić na ulicę, nie musieliśmy prosić o głosy, to ludzie przychodzili do nas do biura i szukali wolnej kartki, żeby się wpisać. I to myślę, że jest jakiś nowy wyznacznik aktywności obywatelskiej, aktywności społecznej. Za to wszystkim dziękujemy, nie tylko tym, którzy do nas przychodzili, ale ogólnie do wszystkich biur.
Mnie się wydaje, że ta aktywność przy zgłaszaniu się do nas i nie tylko do nas, do naszych konkurentów także, świadczy o tym, że Polacy dobrze wyczuwają, że to może być istotne dla Polski starcie wyborcze. Wydaje się, że scena jest dosyć jednoznacznie wyklarowana. Znów zetrą się dwie wizje Polski. Polski nastawionej na modernizację, ufnej w przyszłość, chętnej do współpracy, stawiającej na obywateli, angażującej je naszej wizji Platformy Obywatelskiej. I drugiej wizji, bazującej na podejrzliwości, wzbudzającej niepokoje, nie cofającej się przed wykorzystaniem każdego tematu i pójścia z kim się tylko da, pod rękę, byle osiągnąć sukces wyborczy. Powoli zaczynamy to widzieć, mimo zaklęć, że ta tragedia smoleńska nie będzie wykorzystywana w wyborach. Najzwyczajniej w świecie wizerunki prezydenta przy zbieraniu podpisów były suwenirem. Osobiście uważam to za bardzo chybiony pomysł i zły sygnał. I to się nasila. Wczoraj w Sejmie byłem przy tym, jak odrzucaliśmy to wezwanie do rezolucji. A więc znów w kontrze do innych. Chciałoby się powiedzieć, Rzeczywiście, Polacy mają prawo marzyć o Polsce silnej i dostatniej, ale nie takiej, która bez potrzeby napina muskuły, która chce pokazać, że zamiast współpracy chce się konfliktować, by podnieść swoją wartość. Nie tędy droga do wielkości i marzeń Polaków. My w tej kampanii pokażemy inną, spokojną drogę i chcemy obiecać tym, którzy przychodzili tutaj spontanicznie, jak sądzę, właśnie w takim duchu, że będziemy kontynuować naszą pracę i przedstawiać Polakom rozsądną wizję rozwoju Polski w najbliższym czasie. Prezydentura może się do tego dobrze przyczynić. Natomiast tak naprawdę to chciałem się z Państwem podzielić dużą radością.
Zmiana.
Już w poprzedniej kadencji Platforma Obywatelska składała w Sejmie projekt zmiany ordynacji wyborczej, która miała pomóc osobom niepełnosprawnym i starszym w skorzystaniu z prawa wyborczego. Wtedy Prawo i Sprawiedliwość nie dopuściło do uchwalenia tych przepisów. Teraz też było przeciw, ale było nas w Sejmie wystarczająco już dużo, by przeprowadzić te zmiany. Więc apeluję do rodzin i do samych osób niepełnosprawnych i starszych. Skorzystajcie z prawa wyborczego, bo wprowadzona została nowa instytucja pełnomocnika do głosowania. Kto będzie mógł z tego skorzystać? Osoby, które mają orzeczono umiarkowany lub znaczny stopień niepełnosprawności i te, które w dniu wyborów skończyły 75 lat. Jak to zrobić? Przede wszystkim trzeba ten fakt zgłosić do Urzędu Miasta i Gminy, bowiem to pełnomocnictwo najpóźniej do 10 dni przed wyborami może być udzielone tylko w obecności wójta, burmistrza, prezydenta lub osób przez niego upoważnionych. Ten przywilej nie dotyczy tylko tych osób niepełnosprawnych, chorych, starszych, które przebywają w szpitalach, domach pomocy społecznej, gdzie są wydzielone okręgi wyborcze. Nie ma bowiem takiej potrzeby. Ale gdyby się ktoś w ostatniej chwili rozmyślił, to jeszcze na 2 dni przed wyborami tego rodzaju pełnomocnictwo może cofnąć. Bardzo zachęcamy do tego, żeby ci, którzy walczą o swoją podmiotowość, których cenimy, na rzecz których ja szczególnie się angażuję jako uczestnik Parlamentarnego Zespołu do Spraw Osób Niepełnosprawnych, I jako przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Osób Starszych apelujemy, dopomóżmy starszym osobom, dopomóżmy ludziom mającym trudności w dotarciu do lokali wyborczych, a tylko 20% z nich jest przystosowanych do potrzeb osób niepełnosprawnych, żeby mogli oni dotrzeć do urn wyborczych i wyrazić swoim głosowaniem opinię na temat tego, kto powinien być prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Mamy nadzieję, że i pozostałe ordynacje będą w ten sam sposób wkrótce zmienione i że te pełnomocnictwa będą dotyczyły już wszystkich wyborów.
Ja bym chciał jedynie dodać jeszcze do tego, że już dzisiaj apelujemy o wysoką frekwencję, że mamy jeszcze prawie 2 miesiące do drugiej tury, tak żebyśmy mogli przygotować również nasze osobiste plany, uwzględniając możliwość głosowania, bo przecież to, że gdzieś wyjedziemy, nie oznacza, że nie mamy prawa do głosowania. Możemy zabrać odpowiednie upoważnienie, możemy się do tego dzisiaj przygotować. Oczywiście te działania trzeba rozpocząć dzisiaj, a nie już po wyjeździe na wakacje.
A ja jeszcze podkreślę, że te pełnomocnictwa można otrzymać na 10 dni przed wyborami, a więc do 10 czerwca. Nie zwlekajmy jednak do ostatniej chwili. Załatwiajmy te sprawy wcześniej. Dlatego Państwa zaprosiliśmy, żeby ta informacja dotarła do jak najszerszej grupy ludzi tym zainteresowanych.
Odpowiednio wcześnie.
A jakiej grupy ludzi dotyczy ta zmiana? Ile osób może skorzystać z pełnomocnika? Tak?
Znaczy w Polsce aż 16% to osoby niepełnosprawne, z czego z tym znacznym stopniem niepełnosprawności to jest 1 300 000 osób, z umiarkowanym ponad 2 miliony, a więc razem to się zbliża niemalże do 4 milionów osób. A jeśli walczymy o tę frekwencję, jak mówił pan senator Głowski, to jest to pokaźna liczba. Większość z tych ludzi do tej pory nie korzystała z prawa wyborczego. Dajmy im tę szansę. Niech to wejdzie w życie i jest takim symbolem równouprawnienia osób niepełnosprawnych i starszych w naszym społeczeństwie.
A to w tej liczbie są już te osoby powyżej 75 roku?
Nie, nie, mówimy o osobach niepełnosprawnych.
Właśnie, a plus te 75.
Tak. Tych jest, zaraz sobie muszę przypomnieć teraz, ile ich jest.
Circa.
Kolejne 4 miliony prawie.
Tak?
Tak. Także to jest ogromna grupa.
Kolej.
Z tym, że trzeba pamiętać, ale poczekajcie, trzeba...
Nie może być 4, to 10% społeczeństwa.
No tak.
To tak będzie?
No tak.
No tak.
Kolejne 4 miliony to osoby powyżej 75
Jeżeli się zbliżamy do 17% tych, którzy skończyli 60 lat.
No to jest 6, tak.
roku życia.
<laughs> Także to jest... Do 18, przepraszam, procent.
A to nie jest tak, że te dwie grupy się łączą,
Kolejne 4 miliony powyżej 75. Mogą się pokrywać, nie?
Mogą się pokrywać.
wśród tych
Nie, nie, ale pamiętajmy, że te osoby, które skończyły 75 rok życia, jeśli czują się w pełni sił, to przecież nie będą ustanawiały pełnomocników, prawda?
Ale część też jest... Ale część jest niepełnosprawnych.
No to się wtedy będzie nakładało. To wtedy to się będzie nakładało.
Czyli to nie jest wprost.
To nie jest prosty rachunek, że tak dodamy 4 do 4 i będzie ta liczba.
Ale ta osoba sama musi iść do Urzędu Miasta i to załatwiać, czy już przez rodzinę?
Czy pełnomocnik idzie?
Czy już pełnomocnik idzie i...
Pełnomocnik, kto może za nich te pełnomocnictwo zdobyć?
Znaczy trzeba zgłosić fakt, chęć ustanowienia pełnomocnictwa, a urzędnik musi się zgłosić do miejsca zamieszkania.
Czyli pocztą można nawet zgłosić, tak?
Aha!
Można pocztą, można przez rodzinę zgłosić. Urzędnik się zgłosi na miejsce. Przecież chodzi o tych, którzy sami nie mogą dotrzeć do lokali.
O to chodzi właśnie.
Aha.
Także to nie dopowiedziałem, bo mi się wydawało to zrozumiałe, że to się musi odbyć w miejscu zamieszkania. Pełnomocnikiem, może to jest też ważne, musi być osoba, która jest zarejestrowana jako wyborca w tej samej gminie lub ma upoważnienie do głosowania w tej gminie. Czyli to nie może być całkowicie obca osoba, no bo wtedy będzie bardzo trudno określić jej wiarygodność. A to potwierdzenie przed wójtem służy temu, żeby zagwarantować wiarygodność tej osoby.
Ale rodzina może być, tak?
Może być pod warunkiem, że to nie jest osoba, która pracuje w komisji wyborczej. No wtedy to odpada.
Krótkie dementi w sprawie browaru i likwidacji oddziału Agencji Nieruchomości Rolnej, bo przed chwileczką...
Nie agencji, nie oddziału, tylko zakładu.
Filii. Nie, filii.
Zakładu gospodarczego.
Przed chwileczką mieliśmy informację, że już jest informacja taka, że filia jest w Pile likwidowana i będzie w ciągu miesiąca zlikwidowana.
Tak.
Przed chwileczką rozmawiałem specjalnie, wiedząc, że Państwo przyjdziecie, z szefem agencji w Poznaniu. Nie ma takich rozmów prowadzonych. W tej chwili jest proces łączenia jednostki w Brzeźnie, której browar podlega, z ZGM-em w Pile. I to wynika z dwóch czynników.
Odwrotnie, ZGM w Pile z Brzeźnem.
Jeden czynnik związany z bardzo słabymi wynikami ZGM-u pilskiego. Na średniej 95% wykonania planów w Polsce mieliśmy troszeczkę więcej niż 50%. To znaczy, że jak gdyby no, zarząd nie spełniał, kierownictwo pokładanych w nich nadziei. To jest pierwsza przyczyna, a druga, obniżka kosztów. Od tego momentu jest jeden administrator, nie dwóch, nie ma dwóch kierownictw. W związku z tym w momencie, kiedy dojdzie do sprzedaży browaru, osoby, które tam będą pracowały, przejdą do nowego pracodawcy, a ten nowy zakład, który w tej chwili połączony, no, zostanie wyłącznie dla ZGM-u, tak jak było jak gdyby do tej pory. Na ten okres sprzedażowy, można by powiedzieć, jest tylko jedno kierownictwo dla tych dwóch jednostek. I to cała tajemnica tych wszystkich zmian.
Chociaż na pewno to pozycji sprzedaży browaru nie poprawia. Jest jedna optyka z punktu widzenia ekonomii agencji, druga z punktu widzenia dobra tej prywatyzacji po raz kolejny ogłaszanej. Ja osobiście jestem zdania, że przed prywatyzacją, w momencie jej zaanonsowania, wszelkie ruchy tego typu są z punktu widzenia sukcesu tej prywatyzacji ryzykowne. Rozumiem motywy, to nie oznacza, że je akceptuję i uważam, że dla browaru to jest dobre.
Tak jest.
Dla agencji na pewno.
Jeszcze jeden element, informacja o wotum nieufności do pani marszałek pośredniej, jeżeli chodzi o powołanie nowego doradcy pana marszałka. No, również tutaj chciałbym zdementować, nie jest to wotum nieufności, a raczej otaczanie się w naturalny sposób przez marszałka, przez specjalistów, którzy... Proszę? Grzegorz Wrona były z Piły.
Z Piły.
A to oznacza dla nas, dla Piły to jest dobra wiadomość, że mamy kolejną osobę, która pracuje w Poznaniu w najbliższym otoczeniu pana marszałka.
W najbliższym otoczeniu.
To jeszcze tylko, czy mamy jakieś nowe informacje albo jakiekolwiek nowe ruchy się pojawiły w kwestii wyborów samorządowych? Mieliśmy kandydata, nazwisko kandydata poznać w maju, czy w związku z tym, co się przez ostatni czas działo, coś uległo zmianie?
Mamy w czerwcu Radę Regionu, która będzie wybierała nowe władze i dopiero na pewno po tym terminie będziemy takie informacje mieli. Chyba że wcześniej zebrałby się zarząd w Poznaniu. Są tak.
Mam świeższe, już świeżutkie informacje. Zarząd się w tej sprawie zbierze. Wniosek personalny jest przygotowany 12 maja na poziomie regionu jako rekomendację dla walnego zebrania Będzie przedłożony. Miejmy nadzieję, że zaakceptowany, ale pamiętajmy też, że o kandydacie będziemy mogli mówić wtedy, kiedy władze krajowe podejmą decyzję, bo w przypadku miast tak zwanych prezydenckich zarząd krajowy będzie miał głos jednak decydujący.
A jak byście panowie skomentowali wysokie poparcie dla Jarosława Kaczyńskiego?
Myślę, że nastąpiło coś.
Sondażowe?
Nie, to na listach, w podpisach.
No, nie, to nie jest miernik poparcia na pewno, bo gdybyśmy patrzyli w ten sposób, no, zakładając, że jest ugrupowanie, które, bardzo silne ugrupowanie, które przestałoby zbierać podpisy po zebraniu wymaganych 100 tysięcy, bo można by powiedzieć, po co więcej, czy to oznaczałoby, że to jest słaby kandydat i który w porównaniu z tym, który zebrał 10 razy więcej, przegra?
To nie jest miernik poparcia, wie pan.
Nie. W związku z tym no, zupełnie niewymierny współczynnik, który o niczym zupełnie nie mówi.
Gratulujemy PiS-owi zebrania tych podpisów, ale uważam, że nie jest to wynik jakiegoś sondażu, prawda? Nie można tego tak odczytywać. I myśmy nie prowadzili zbiórki na zewnątrz.
No to podkreślałem na początku.
W związku z tym
Nie wyszliśmy na ulicę.
zebraliśmy mniej, bo nikt nie zamierzał się tu z nikim ścigać. I tylko tyle. Ale oczywiście będzie poważna rywalizacja, to wiemy, to czujemy.
To będzie. Dziękuję bardzo.